Reklama. Partnerem podcastu realizowanego w ramach projektu Dobre dla Planety jest Austria Info.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry, nazywam się Ola Mijakowska-Siemion i dzisiaj chciałam Was zaprosić do rozmowy z gościnią absolutnie dla mnie fantastyczną. Dzisiaj zapraszam Sylwię Majcher. Sylwia jest edukatorką, dziennikarką, autorką książek, w tym Gotuję, nie marnuję, Kuchnia Zero Waste po polsku.
Wysokie Obcasy.
Sylwia, ja Ciebie już trochę czytałam i miałam przyjemność z Tobą nieraz rozmawiać. Jak to wygląda? Czy łatwo nam idzie niemarnowanie w kuchni?
To jest wciąż proces. My dopiero z takiego czasu obfitości próbujemy zrozumieć, że to mniej jest często tak naprawdę naszym sukcesem i jest też naszym zyskiem. Bo po takich czasach stagnacji, kiedy w tych sklepach niewiele rzeczy było, nagle ten początek lat dziewięćdziesiątych to był wybuch różnych produktów, pełnych półek i my się tym zachwyciliśmy. Nie wszystko potrafiliśmy dobrze wykorzystać, sporo tych rzeczy lądowało w koszu. Jedzenie było, wiem, że to jest może kontrowersyjne stwierdzenie, ale było jednak tanie i wciąż w wielu sytuacjach potrafi być tanie, jeśli kupujemy kiepskie produkty, produkty kiepskiej jakości. I to spowodowało, że sporo tego jedzenia do koszy trafiało. To pokazują też badania, bo ponad sześćdziesiąt procent żywności, która marnuje się co roku w Polsce, jest to prawie pięć milionów ton, marnuje się właśnie w naszych domach. To my jesteśmy odpowiedzialni za te największe straty.
No dobrze, to w takim razie co, kupować mniej?
Kupować przede wszystkim to, czego naprawdę potrzebujemy. Mieć listę zakupów. Zawsze przy takich rozmowach podkreślam, że wydaje się to banałem, ale ta lista zakupów naprawdę ułatwia nam taką koordynację w kuchni, bo po pierwsze już na etapie jej tworzenia tworzymy sobie też plan posiłków. To potem sprawia, że nie wracamy do domu, nie zastanawiamy się, co by tu zjeść, otwieramy lodówkę, stajemy przed nią i mówimy, no nie mamy nic do zjedzenia, tylko już jesteśmy przygotowani. Więc ta lista zakupów bardzo się opłaca również finansowo, bo dzięki niej kupimy w tym sklepie tylko to, po co przyszliśmy. Jesteśmy w stanie uniknąć promocji. Same promocje są w porządku, ale tylko też wtedy, kiedy rzeczywiście produkt, który jest nam oferowany taniej albo w jakimś pakiecie, jest tym, który na pewno wykorzystamy. Bo co z tego, że my sobie kupimy dwa kilogramy pomidorów zamiast kilograma, skoro na ten drugi kilogram nie będziemy mieli pomysłu albo będziemy mieli zaplanowany zupełnie inny posiłek i te pomidory dosyć szybko nam się popsują. Więc planowanie, tak szeroko pojęte, to jest ten pierwszy krok do sukcesu.
To zanim przejdziemy do kolejnych kroków, Tak trochę o tym planowaniu. Przed nami święta, no i przy okazji świąt to planowanie też jest trochę inne. Jak planować mądrze, żebyśmy mimo wszystko nie ulegli takiej presji, na przykład dań, które należy zrobić.
To jest też rzeczywiście taka pokusa, która co roku się powtarza, że musimy mieć na tym stole dwanaście potraw. Nikt nas z tego nie będzie rozliczał. Ani nasza rodzina jakoś szczególnie, ani nie jest to wymóg tradycji świątecznej, któremu musimy podlegać. Możemy wybrać te potrawy, które naprawdę lubimy, które lubi nasza rodzina. Co z tego, że zrobimy na przykład pierogi z kapustą i grzybami, skoro nikt tych pierogów nie zje, chociaż wiem, że większość osób lubi, ale to jako przykład, czy na przykład kutię, której nikt nie je, ale wypada ją zrobić, bo ona była wcześniej na świątecznym stole u naszej babci czy u naszej mamy. Więc warto dostosować ten świąteczny jadłospis, to nasze menu do gości, których mamy przy świątecznym stole, do ich preferencji i do liczby tych gości. Też pamiętajmy o tym, że każdy ma ograniczone moce, jeśli chodzi o konsumpcję. To są święta i jemy więcej, więcej czasu spędzamy przy tym stole, ale też o ile więcej, dwa razy więcej, trzy razy więcej, no na pewno nie pięć, nie dziesięć razy więcej, a tak się często na te święta szykujemy, jakby to miał być ostatni posiłek w naszym życiu. Więc skromniej, ale tak, żeby na tym stole były rzeczy, które rzeczywiście mamy pewność, że z niego po tych świętach znikną.
No właśnie, ja na przykład mam taki problem, że zawsze przed świętami ulegam takiej manii kupowania ogromnej ilości chleba.
Bo nam się wydaje, że chleb musi być i że bez tego chleba to i święta, weekend, w którym, w czasie którego są sklepy zamknięte, będzie nieudany lub że bez tego chleba poczujemy jakiś brak. Tymczasem często jest tak, że właśnie ze względu na to, że mamy ten stół zastawiony po brzegi różnymi smakami, za którymi tęsknimy przez cały rok, bo to te wspomniane pierogi, bo to barszcz, to właśnie zupa grzybowa, czy jakiś pasztet, to powoduje, że ten chleb schodzi na dalszy plan. I tak jak przed świętami jest kolejka w piekarni, tak po świętach to pieczywo z tych półek, które zniknęło w piekarni, trafia do kosza na śmieci, bo nie jesteśmy go w stanie tyle zjeść. Kupić mniej tego chleba. Mieć na przykład plan awaryjny w postaci zamrożonego pieczywa w zamrażarce. Pieczywo się świetnie mrozi, do trzech miesięcy spokojnie może być w tej zamrażarce. Bardzo łatwo się rozmraża, także jeśli nie wyobrażamy sobie świąt w ogóle bez chleba, no to taki bochenek pokrojony na kromki, bo łatwiej wtedy też wyciągnąć z zamrażarki takie pieczywo, będzie naszym planem ratunkowym.
No dobrze, z chlebem to już sprawa trochę jaśniejsza, ale na przykład co z warzywami? Bo kiedyś gdzieś przeczytałam, już nawet nie pamiętam gdzie i w sumie nigdy nie zweryfikowałam tej informacji, czy ona jest prawdziwa, ale wyczytałam, że mrożonki to takie są niekoniecznie najlepszym wyborem.
Nie jest to prawdziwa informacja. Mamy już teraz fantastyczne systemy, jeśli chodzi o mrożenie. Możemy mrozić oczywiście sami, można mrozić też, kupować warzywa, które są zamrożone w sposób taki przemysłowy. Pamiętajmy o tym, że one są mrożone w najlepszym dla siebie czasie, czyli w momencie, kiedy są dojrzałe, kiedy to jest właśnie sezon na takie warzywa. To jest głębokie mrożenie. Niektóre warzywa tracą swoje wartości, ale niewiele, jeśli chodzi o jakość tych warzyw. Także dobrze zamrożone warzywa w dobrym stanie będą na pewno lepsze niż chociażby pomidory w grudniu. Więc sięgajmy po te produkty, które też są dla nas najlepsze. Możemy zamrozić sobie warzywa i przed świętami, i po świętach i też je wyciągać etapami. To jest też taki moment, w którym nie mamy zbyt wielu świeżych warzyw. Mamy korzeniowe warzywa. One w ogóle długo przetrwają, więc tutaj się nie musimy martwić też o to, żeby co z nimi zrobić. Natomiast inne możemy mieć już przygotowane i też porcjami sobie wyciągać.
No to korzeniowe warzywa, no ale jeżeli się nieodpowiednio je przetrzymuje, to one jednak szybko więdną, podobnie jak mandarynki. Co zrobić, żeby właśnie tymi zakupami, które zrobimy przed świętami, no i jednak możemy zmienić zdanie i nie ugotować wszystkiego, no bo na chwilę przed świętami no różne rzeczy nam się przytrafiają przecież w życiu. Co zrobić, żeby jednak potem nie trafiły na ten śmietnik?
To jest super pytanie, dlatego że mamy problem z przechowywaniem jedzenia. To jest jeden z błędów, który popełniamy, jeśli chodzi o marnowanie żywności, że w złych miejscach trzymamy te nasze produkty. Warzywa korzeniowe nie lubią wilgoci, nie lubią też tego, żeby im było zbyt ciasno. Nie powinny być owinięte jakoś mocno. Dobrze by było je trzymać w chłodniejszym pomieszczeniu. Niekoniecznie musi być to lodówka, dlatego że no, na przykład marchewka też w tej lodówce, kiedy jest jej zimno, może nam szybciej czernieć i wtedy taka z czarnymi plamami nie nadaje się do zjedzenia. To, że one stracą trochę swojej wody, to nie jest nic. Najważniejsze, żeby one nie były spleśniałe, bo jeśli one są rzeczywiście mniej jędrne, spokojnie w bulionie, wszystko jedno, czy one będą bardziej twarde, czy mniej twarde po ugotowaniu, będą nam smakowały. Natomiast pleśń jest tutaj taką granicą i wtedy rzeczywiście spleśniałe warzywa wyrzucamy, więc to dobre przechowywanie w suchym miejscu. Nie wszystkie na przykład zioła musimy wykorzystać od razu. Możemy sobie włożyć takie zioła jak mięta, jeśli ona nie jest w doniczce, a w pęczku, czy jak szczypiorek, natka pietruszki do szklanki z wodą. Tylko pamiętajmy o tym, żeby tę wodę też wymieniać, bo tam się już robi nam całe siedlisko nieprzyjemne. I uciąć później tę końcówkę, która była zamoczona w wodzie. Jej już nie wykorzystujemy, pozostałą część możemy spokojnie wykorzystać. Też wszystkie suche produkty, a sporo ich kupujemy na ten świąteczny stół, powinny być przechowywane z dala od temperatury piekarnika czy temperatury naszej płyty. Powinny być z dala od słońca. Ładnie wyglądają takie półki wyłożone kaszami czy mąkami, natomiast światło słoneczne nawet w tym grudniu działa na nie tak, że może przyspieszyć ich psucie. Sprawdzajmy, czy nie ma moli, bo jeśli są mole, no to też cały produkt jest do wyrzucenia.
Dobrze sobie włożyć do szafki od razu zapobiegawczo liście laurowe, które odstraszają właśnie mole, przesypywać tę żywność do słoików. To też jest taki patent na to, żeby widzieć, ile my mamy tego produktu, jaki mamy stan posiadania, bo otwieramy taką szafkę czy szufladę i widzimy, czy nam brakuje kaszy na przykład orkiszowej, czy akurat makaronu mamy tyle, ile potrzebujemy. Więc kilka takich podpowiedzi, które sprawiają, że łatwiej jest gospodarować później tym, co przyniesiemy ze sklepu.
To zanim zapytam o to przesypywanie do słoików, to zapytam o pleśń. Jak to jest z tą pleśnią? Bo kiedyś też wyczytałam, że nie każde warzywo od razu musimy wyrzucać do śmieci, że czasami możemy odkroić kawałek, tam pięć, dwa czy trzy centymetry, a resztę spożyć. Czy to fakt?
Nie, to nie jest fakt według najnowszej wiedzy. Ja też o to pytałam tych, którzy badają takie produkty i oni jednak zalecają przede wszystkim rozsądek, a rozsądek to jest wyrzucenie takiego warzywa w całości, bo my nie widzimy, co się dalej dzieje z tą pleśnią. Gdybyśmy włożyli taki produkt, taką marchewkę czy taką paprykę pod mikroskop, mogłoby się okazać, że tam już doszło do całkowitego zakażenia tego warzywa, więc wyrzucamy niestety w całości. Tak samo jest z jabłkiem, które jest spleśniałe, z pieczywem. Jeśli mamy w woreczku pieczywo i tylko część jest pokryta takim nieprzyjemnym nalotem, to niestety musimy wyrzucić całość. Więc tutaj bardziej chodzi o to, żeby nie doprowadzać do takich sytuacji, że ten produkt nam się popsuje, właśnie kontrolować te nasze składniki, które mamy, wykorzystywać je najpierw, zanim zrobimy kolejne zakupy, bo jeśli jest pleśń, no to niestety produkt jest skazany już na dyskwalifikację.
No dobrze, a teraz o przesypywaniu, bo sama się ostatnio złapałam na tym, że mam pięć opakowań fasoli w domu. No i tutaj właściwie pytanie brzmi, jak z datami przydatności?
Ja, jeśli chodzi o daty przydatności, jestem tutaj bardzo e, otwarta i to też pokazują, zawsze się powołuję na badania, to też powo- pokazują badania, ale też pokazują na przykład plany Komisji Europejskiej. W takiej strategii od pola do stołu Komisja zakłada, że wiele dat na produktach powinno zniknąć, dlatego że właśnie to jest jedna też z głównych przyczyn marnowania żywności, że zbyt mocno jesteśmy przywiązani do tych terminów ważności. Na suchych produktach, takich jak kasze, ryż, makaron, dobrze przechowywanych, te daty możemy sobie spokojnie wydłużyć. Zresztą niektórzy kupują takie rzeczy na wagę i tam my sami określamy ten termin ważności. Tam na, nikt nam nie daje od razu etykiety, jeśli kupujemy coś na wagę, a coraz częściej taka możliwość jest, tylko my widzimy, czy ten produkt jeszcze nadaje się do spożycia, czy nie, czy jest zjełczały, czy właśnie nie zalęgły się tam mole albo inne insekty, robaki. Więc y, spokojnie możemy takie produkty wykorzystywać dużo dłużej. Te wszystkie suche produkty, kasze, ryże, makarony, orzechy, bakalie. Jeśli teraz znajdziemy coś w szafce, a wygląda dobrze, nie ma nieprzyjemnego zapachu, to spokojnie możemy jeszcze do jakiegoś ciasta świątecznego, takie bakalie wykorzystać, nie musimy kupować nowych. Ten termin możemy sobie wydłużać. Zresztą jest też taka kampania, w której uczestniczy wielu producentów żywności, nawet producenci jogurtów, która zachęca do tego, żeby jedzenie spożywać dłużej. Dokładnie jest tam napisane często dobre dłużej na etykietach tych produktów. Powąchaj, posmakuj, zobacz, czyli y, oceń swoimi zmysłami, które mamy bardzo rozwinięte, czy ten produkt nadaje się do zjedzenia, czy nie. I to może być taki dobry prezent nasz świąteczny, dobry prezent na wyzwanie na nowy rok, żeby właśnie dawać dłużej szansę tym różnym produktom.
No dobrze, a mm, tak w tym ferworze przygotowań y, świątecznych powiedziałaś o tym, że nikt nas nie będzie rozliczał z tych dwunastu potraw, że nikt nas nie będzie rozliczał ze stosu wędlin czy z niepotrzebnych koszyków chleba, jeżeli wiemy, że tego chleba nie zjemy, bo mamy pierogi czy inne smakołyki, którymi możemy się cieszyć tylko w tym okresie. Ale jak zmienić trochę swoją percepcję na to, żeby właśnie stać się trochę bardziej minimalistyczny w kuchni?
Myślę, że to jest rzeczywiście spore wyzwanie, bo żyjemy według takich kalek, które co roku się powtarzają i wydaje nam się, że jakbyśmy mieli wprowadzić jakąś modyfikację, to czujemy natychmiast lęk. To pewnie jest jakaś dyskusja dla bardziej psychologów, natomiast trzeba spróbować pozbyć się jednej potrawy, która nie znika, wyeliminować ją z tego świątecznego jadłospisu, która zazwyczaj nie znika, z którą później mamy po, po świętach problem, kiedy szukamy pomysłów na zagospodarowanie właśnie tej rzeczy, która nam zostaje ze świątecznego stołu, to wyeliminować sobie już te, te takie zagwozdki i zobaczyć, czy coś się zadzieje. I potem pójść dalej w kolejnym roku, pozbyć się czegoś, co dalej nie lubimy, co, co, co dalej nie znika. W zamian możemy, może pojawić się coś, co jest um, ulubioną potrawą wszystkich i zawsze jest tego za mało. Więc to jest taka droga spokoju i realizowana bardziej krok po kroku, niż od razu wprowadzanie jakiejś głębokiej rewolucji, bo to może się rzeczywiście zakończyć niepowodzeniem. Ale też bardzo dobrze działa taki system liczenia. Tak jak w restauracjach liczy się, dopasowuje się ilość jedzenia do liczby gości, tak możemy sobie to po prostu zrobić w tej mniejszej skali i podzielić, sprawdzić, ile pierogów mniej więcej zje dorosła osoba, no to niech to będzie powiedzmy przez całe święta dwadzieścia, trzydzieści tych pierogów i pomnożyć przez te świąteczne dni i liczbę osób, które mamy przy stole. To samo z kapustą, z grzybami, to samo z innymi daniami i myślę, że tu nam wyjdzie już taki plan zdroworozsądkowy, ale też taki plan, w którym nie będziemy czuli niepokoju.
No dobrze, to policzyliśmy. Zakładamy, że ugotowaliśmy, szacując liczbę gości i jedzenia. No ale nagle okazało się, że hitem są pierogi, a ryba nam została.
Bo o ile z bigosem to ja wiem, co ja mam zrobić i że jak go zamrożę, to będzie on całkiem smaczny nawet trzy tygodnie później. No właśnie, to co zrobić z takim jedzeniem, z którym no nie wiemy, co zrobić, typu ryba w galarecie albo karp. Co z nim zrobić po świętach?
To rzeczywiście też jest wyzwanie, dlatego że przerabianie resztek w resztki w nieskończoność no nie ma sensu, bo to jedzenie, jeśli stało na przykład długo na świątecznym stole, to ono już nie jest świeże. Tutaj możemy mieć obawy, że ono nam bardziej zaszkodzi niż, niż jeszcze się przysłuży. I to są takie dylematy. Tutaj znowu taka zapobiegliwość wcześniejsza, czyli też jeśli wiemy, że widzimy już na początku, że ta ryba nie schodzi, to wykładać małe porcje na stół. Jest ciepło, grzejemy w tych mieszkaniach w grudniu, więc lepiej, żeby te rzeczy, które szybko się psują pod wpływem temperatury, nie stały zbyt długo na tym świątecznym stole. Możemy zawsze sobie dołożyć. To samo jest z sałatką jarzynową, że możemy wymieszać ją dopiero przed podaniem, czy mniejsze porcje przygotować, mieć warzywa osobno, osobno sos i w każdym dniu świątecznym to jest naprawdę niewielki zabieg już wymieszać odpowiednią porcję. Dzięki temu, jak nam zostaną te warzywa, to możemy je później jeszcze wykorzystać i podobnie jest z rybą. Jeśli chodzi o rybę w galarecie, lepiej jej nie mrozić razem z galaretą, musimy ją oskubać z tej galarety, ale całą pozostałą część ryby spokojnie możemy sobie zamrozić. Możemy też zrobić do niej taką zalewę octową, czyli wodę z octem, z jakimiś ziołami, majerankiem, tymiankiem. Możemy dołożyć do tego ząbki czosnku i w ten sposób przedłużyć też termin ważności tej ryby, bo taka zalewa octowa będzie naturalnym konserwantem, ale też w nieskończoność ona nie może sobie stać w lodówce, już tak przy okazji Sylwestra powinniśmy to zjeść. Możemy obrać tę rybę z galarety i y, zrobić pastę do kanapek, którą sobie zjemy następnego dnia rano, bo z tymi świątecznymi daniami jest też taki problem, że jemy przez te trzy dni świąt, Wigilia, pierwszy dzień, drugi dzień i ym, po świętach najchętniej poszlibyśmy do sklepu i kupili coś nowego, bo już mamy po prostu dosyć, więc taka metamorfoza, czyli wykorzystanie tego produktu, ale w innym, w innej wersji, sprawi, że trochę oszukamy swoje podniebienie, więc pasta jest świetna do e, kanapek. Może to być też farsz, którym wypełnimy kruchy spód ciasta i zrobimy sobie tartę na obiad poświąteczny. Także tych pomysłów jest sporo, tylko rzeczywiście tutaj trzeba już się zaangażować.
To jeszcze zaryzykuję i zapytam, jaki jest twój ulubiony patent, taki świąteczny?
Mniej, mniej, zdecydowanie mniej. Ja też muszę uczciwie powiedzieć, że wyzwoliłam się z takiego poczucia obowiązkowości i świątecznego nadmiaru trochę przez przypadek, a mianowicie mieliśmy wyjeżdżać na święta, więc nie miałam niczego przygotowanego oprócz ciast, bo na drogę brałam te, te ciasta, bo jechaliśmy do teściów. I w sobotę, bo w sobotę wtedy wypadała Wigilia, rano okazało się, że mój syn jest chory. Poszłam do, jeszcze zdążyłam pójść do lekarza i usłyszałam, że lepiej nie jechać, bo to było zapalenie płuc rozwijające się, więc dla bezpieczeństwa zostaliśmy w domu. Była godzina dwunasta, my nie mieliśmy w ogóle przygotowanej Wigilii. Mój mąż poszedł zrobić takie podstawowe zakupy i okazało się, że to wystarczy, że te... Oczywiście jest urok w tych świątecznych przygotowaniach. Ja też w tym um, um, biorę udział. Natomiast y, to mi pokazało, że nie musimy mieć takiego pełnego stołu, żeby cieszyć się tymi świętami i żeby przede wszystkim czegoś nam brakowało. Myśmy nie poczuli żadnego braku przez te święta, mimo że było skromniej niż zazwyczaj. I od tamtej pory rzeczywiście przygotowuję to, co y, lubimy. Nawet wczoraj miałam z moim mężem rozmowę o świętach, bo je planujemy i y, mówimy oboje, że y, tylko żeby nie robić za dużo, robimy to, co u nas najlepiej schodzi. U nas najlepiej schodzi barszcz, więc gotujemy na przykład barszcz w garnku, który ma dwanaście litrów, ale po świętach rzeczywiście z tego barszczu nic nie zostaje. Robimy dużo pierogów, bo one też cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Natomiast robimy bardzo mało ryby, bo ta ryba nie jest chętnie wybierana, szczególnie przez nasze dzieci, szczególnie karp właśnie. Tak naprawdę w moim domu to tylko mój mąż jest zwolennikiem tego karpia, więc wybieramy skromniej, ale to, co nam smakuje, to, co jest rzeczywiście w tym świątecznym menu i, i nikt nie odchodzi z tego stołu z poczuciem niedosytu.
Czego sobie i wam życzę. Ja muszę przyznać, że przy tej rozmowie zgłodniałam. Już się nie mogę doczekać tych świąt, które będą za kilka dni. Sylwia, bardzo dziękuję ci za rozmowę. Ja nazywam się Aleksandra Mijakowska-Siemion, a o świętach Less Waste rozmawiałam z Sylwią Majcher, edukatorką, dziennikarką i autorką książek, w tym Gotuję, nie marnuję, Kuchnia Zero Waste po polsku.
Dziękuję pięknie i życzę niezmarnowanych świąt, takich, które będą pysznie smakowały.
Pod każdym względem. Dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Reklama. Partnerem podcastu realizowanego w ramach projektu Dobre dla Planety jest Austria Info.